Ale nie, doktor Strangelove doktorem Strangelove. Ale jednak, tak jak właśnie skończyłem ostatni odcinek. Fight Club. Demontowanie pojedynczych klatek z porno do filmów dla dzieci.
Mhm, dokładnie tak.
Co za motyw.
Ach, w, w ogóle cały film i książka są godne polecenia. Chociaż nie polecałbym tego, yy, prawda, yy, żeńskim widzom. Bo zauważyłem, że większość, yy, większość kobiet po prostu nawet nie rozumie samego konceptu Fight Clubu, w sensie, że oni spędzają yy, cały czas na, na obijanie sobie yy, gęb kompletnie be, bez, be, bez żadnych zwad, no nie? No, na własną prośbę.
No tak. To jednak jest takie właśnie, no nie, no kobiety tego nie zrozumieją do końca, to nie jest ten styl.
No, zresztą może wymieńmy się, bo mieliśmy się wymieniać.
Jest to wrażenie mocniej, racja. A patrz jak ładnie broniłem. Dobra.
No.
Ale nie, co jak co, ja nie oglądałem Fight Clubu. Zacząłem, ale ten początek opowiadania o głównym bohaterze, jak to on pracuje, ta jego charakterystyka, nie wiem.
No wiesz, trudno, żeby opowiadanie o pracy w korpo było yy, cie, ciekawe niż sa, sama praca w korpo, nie?
To jest słabszy punkt tego filmu. Ciekawe, nie? No tak, a tym bardziej z tego względu, że on tej pracy jednak nie cierpiał i
No właśnie, więc to jeszcze w, dodatkowo w złym świetle było pokazywane.
to takie uzewnętrznienie.
Ty grasz rozgrywającym.
Ty, faktycznie, o Boże.
I uwaga, no...
A f...
Już ja spieprzyłem jedną obronę. Nie w tę stronę.
No, cofaj, tak?
To jest dobra obrona. Znokautuj napastnika, zanim dojdzie do piłki.
<laughs> Całkiem. Dokładnie. Ja już rozgrywając się do czołga, nie?
Z kim w ogóle gramy?
Nie wiem.
Urugwaj? Chyba? Może?
Może?
Nie wiem.
Nie wiem. Możliwe, tak po koszulkach? Podobne, ale... Coś miałem.
Chyba Urugwaj.
Czemu ja stoję w bramce do jasnej cholery?
Nie wiem. <laughs> Pomyliliśmy się.
Jeszcze nie chciał się ruszyć. Złapałeś?
Nie, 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 nie.
Jak ktoś chciał się... Próbowałem się rzucić, wiesz, ale coś nie chciał.
E, wydawałeś komendy przez to.
Aha. Szkoda.
Dobra, to jeszcze jeden gol i, i wracam do statusu quo.
Boże.
Nie wiem, co się dzieje, ale coś... Chyba są powkurzani ci zawodnicy.
Kurw.
Jak on to wbił? Przecież to przyszło z nadsupkiem.
Podskoczył.
Aha.
Cholera. Jakoś zbił to w dół, nie wiem.
Sorry?
Ale teraz wiemy przynajmniej, że jest jeden do trzech.
Misklik? Te... Bardzo potrzebny mi jest. Czemu tego...
Każdą sk- To nie byłem ja, ty możesz im tylko wydać rozkazy.
Właśnie nie wiem, nie wiedziałem... Wiem. Wiem, tylko nie wiedziałem jak, szczerze powiedziawszy.
Dobra, damy radę.
Pomylił mi się klawisz.
<laughs>
<laughs> Dobitkę jeszcze.
Naprawdę, A jest bardzo zawzięte.
No, zanim gość się zaczął ruszać, to... No dobra, no.
No przecież...
To była podstępna akcja jak zabicie Soniego w Ojcu Chrzestnym.
A, to był epicki moment, naprawdę.
No, powiem szczerze... Robił wrażenie, robił.
Nawet przedstawienie tego w filmie by było co całkiem takie...
Ja pierdolę.
Wyjątkowo emocjonalna scena.
No. Nawet... Bardziej w zasadzie tylko scena potem w tym, o, w Prosektorium?
A, tak, tak, tak. Chodzi ci to jak...
Tego gościa nie pamiętam jak się nazywa.
Yy...
Tak, komu mówi, żeby wyświadczył mu przysługę w zamian za to, co obiecał na weselu córki. W sensie ten dom jeszcze stary.
Cholera! A wiesz, co chciałem zrobić? Wbić gola.
Nie. Aha, tak na chama, nie?
<laughs>
No dobrze.
Trzeba było zmienić skład i poprawić. Dobra, damy radę.
Co jakoś automatycznie to zrobiłem. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje, biegnę na pałę.
Dobra, a to... Wiesz co, mo może wyjdę z bramki na, na jedną akcję.
Wyjdź na jedną akcję. Ja wstanę.
No i chłopaki znają się na, kur... na tym, na rzemiośle.
Na piłce, dokładnie. Nie to co my.
No... My tak jesteśmy, tak, tak że, że, żeby komputerowi nie było za łatwo.
Jest wkurzony ten gość, bo zanim się zacznie ruszać, to miałem trzy sekundy prawie. W tym czasie to gola oni wbijają. Cześć.
Nie ten guzik, cholera, zapomniałem, że mamy inaczej ustawione pady. Cholera, cholera, cholera jasna.
O fuck. Jaki fart.
Komu ten debil podał?
Nie! No do mnie, jak ja zostałem trafiony piorunem.
Dobra, teraz tego nie spieszę.
Jep.
Znowu nie ten guzik. <laughs> Sfauluj go, sfauluj, sfauluj.
Nie. No on tak leniwie reaguje i nie trafiłem sobie w gościa najpierw.
Cholera jasna. Nie no, wle, wejdzie, wejdzie. Nie, nie!
To...
Wybite!
Nie zdążyłem dobiec, sorry.
Ale nasz zawodnik, Boże, jaka lama, da, dał się sfaulować w takim momencie.
Yeah. Back to the game, bitch.
Jeszcze tylko... Jeszcze tylko jeden gol i możemy liczyć chociaż na zwycięstwo z, w karnych.
W karnych. No, no wiesz, to mocne słowa.
Ale teraz już lepiej się rzucam, więc będzie łatwiej. Każ mu... Aż...
Ale sorry, se podałem niechcący. No bierz to, kurwo.
On będzie wybiegał z tego.
Tak?
Tak, więc ka- każ atakować go.
Nie wiem jak.
Yy, tym samym guzikiem, którym strzelasz. To każesz atakować.
No, przebił go.
Genialnie! Musisz pamiętać, żeby wydawać mi rozkazy. Pusta bramka jest, jest! Będą karne.
Gol, proszę państwa, co za mecz.
Proszę państwa, będą karne. Ja... Te emocje.
Ale...
U.
Słuchaj, nie mów hobo, może jeszcze wbijemy tego jednego gola.
No pół minuty.
Zdąży.
Nie jest czas.
No to jest, jest trochę czasu, <laughs> fuck. Popieprzył mi się rozkaz. O kurwa.
No, nie wiem, czy bijemy tego gola.
O kurwa.
<laughs> Znaczy musimy, jeśli chce, chcemy w ogóle cokolwiek.
A fuck.
Spokojnie, za... Ciekawa rzecz, nie, nie można wydawać komend, kiedy jest się znokautowanym. Znaczy, realizm, prawda? Oczywiście, ale...
Jak na te czasy? Ja pierdolę, co się dzieje? Co, że w ciebie biegłem? Znaczy się wturlałem w sumie.
Kurna, nie ten guzik, znowu! Znowu nie ten guzik.
Będziemy mieli chyba jeszcze jeden przegrany mecz.
Spoko, nadrobimy potem z zwycięstwami.
No i weszłaby. No, czyli tak by dużo to nie dało.
Lewitowanie bananami.
Lewitowania to nie hot dogi?
Banany.
Banany.
Argentyna. No to raczej banany.